Hej ludzie, tutaj Paziu. Sorki za małą przerwę w filmikach, ale sąsiad postanowił sobie wywiercić nową dziurę. Nie wiem gdzie, bo przez tyle lat on tyle wierci, że chyba wszystko na świecie przewiercił. Ale dobra, lecimy z tematem, bo <laughs> jest ich trochę. I pierwszy to jest Callisto Protocol. I to jest całkiem interesujący przypadek. Dlaczego? Po pierwsze, mamy tu wszystkie te wady o tworzeniu nowych gier, o których mówię, pod tytułem za duży budżet, rozdmuchane ego, wprowadzenie aktorów, nie wiem po jaką chorobę, jeżdżenie na nostalgii, że to są twórcy Dead Space'a i ogólnie niedopracowanie, bo port na PC to jest w ogóle jakaś komedia i na Xboxie też to działa ledwo, ale za to na PlayStation działa. I teraz jest pytanie, dlaczego działa dobrze na PlayStation? Bo PlayStation wysłało 150 pracowników, żeby pomogło studiu. Bo ogólnie to było PlayStation Malaysia i PlayStation Studio Arts, czyli goście od motion capture i innych takich. I ludzie już widzą tutaj, że ekipa PlayStation zrobiła sabotaż. Nie, nie myślę, że to nie było sabotażu. To wyglądało mniej więcej tak, że te ekipy zajęły się wersją na PlayStation. I jeżeli na przykład ekipa od Motion Capture, to nie zrobi wam sabotażu wersji na Xboxa, bo się na tym nie znają, bo nie są od tego. No to jest głupota, żeby coś takiego myśleć. Ale wydaje mi się, że na przykład PlayStation Malezja dopracowała wersję na PlayStation. No to jest logiczne, no bo na tym się znają. To, że wydawca i twórcy postawili krzyżyk na wersji PC-owej i trochę na Xboxowej, to jest wina wydawcy. Tym bardziej, że wydawca jakimś dziwnym szale doszedł do wniosku, że protokół Calypso, czy Callisto Protocol, mniejsza z tym, to będzie filar firmy, która jest wydawcą na przykład takiego PuGa. I oni myśleli, że horror będzie filarem, że nowa marka będzie filarem, będzie wielkim sukcesem. Do tego stopnia, że po premierze gry akcje firmy spadły o 10%. Nowa marka, rozdmuchane ego i 10% spadły te akcje firmy. Mogę się zapytać o jedno? Kto? Kto w cholernym zwidzie, widząc tą walkę, jak jest skopana, widząc to, że ta gra naprawdę wygląda jednocześnie pięknie, a jednocześnie tak bardzo budżetowo, bo ona ma te takie kopiuj wklej elementy bardzo dużo. To ja mam pytanie, Czy możemy poprosić, żeby wydawcy mieli, no nie wiem, żeby po prostu mieli jakichś graczy, czy ludzi, co się znają na grach, żeby jeździli im po ich studiach i po prostu widzieli te gry, żeby mogli potem wytłumaczyć gościowi w białym, w krawacie i w białej koszuli, czy warto inwestować tyle pieniędzy w tą grę, czy trzeba zmniejszyć budżet, czy deweloperzy nie robią w jajo. Bo tutaj deweloperzy zrobili w jajo. Przepraszam bardzo, dlaczego gra, która jest nową marką, potrzebuje, nie wiem, znanych aktorów? Bo tam chyba mamy tą, co grała Japonkę w Boysach i jeszcze aktora, co grał Starkillera. Boże, ale nostalgia, nie? I teraz słuchajcie, no to jest przepis na katastrofę. I oczywiście recenzenci, słuchajcie, ta gra jest tak bardzo polaryzuje cały rynek, że recenzje są od 2 na 10 po jakieś 10 na 10 i teraz człowiek tak podchodzi do tego i tak, o co wam chodzi, ludzie, no? Dla mnie osobiście, z tego co widziałem, wydaje się, że to jest okej horror. Ze skopaną walką wręcz, przekombinowaną, z fajnymi rzeczami zaciągniętymi z Dead Space'a. Może pasek życia mógłby być bardziej czytelny, bo w Dead Space'ie był czytelniejszy niż tutaj. Ale to nie jest nic specjalnego. Nie jest to gra, przy której będę składał pokłony, ale nie jest to też gra, którą będę kopał. Ale wydaje mi się, że patrząc właśnie na to, na Protocola, musimy mieć ustanowione parę pułapów cenowych, bo ta gra nie zasługuje na te 270 zł. Ale gdyby ona kosztowała 160 zł, gdyby kosztowała te 30-40 dolarów, to ludzie by sobie kupili, sprawdzili, bo to nowa marka. I potem można przy drugiej marce, przy drugiej części bardziej zaatakować. A tak to studio się trzęsie o to, co się z nimi stanie. Wydawca jest wkurzony, bo mu spadły akcje. No ogólnie no nie jest to przyjemna sytuacja, żeby pracować. I dla mnie osobiście ta gra jest dobitnym przykładem, dlaczego rynek gier idzie w złą stronę. Nie wiem, jakie wy macie odczucia, bo jak dla mnie tutaj jest trochę problemów. Zobaczymy, jak z tego wyjdzie studio. Ja trzymam kciuki za studio, bo fajnie, żeby kolejne studio robiło nowe horrory, a nie robiło remake'i remake'ów albo kolejne części. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. W ogóle jestem ciekaw, jak wyjdzie Callisto w porównaniu z remake'iem Dead Space'a, które robi EA. To będzie bardzo fajne porównanie. Dobra, trzymajcie się. Cześć.